Kiedyś przepisy mówiły, by podobne alarmy przeprowadzać raz na dwa lata. Teraz trzeba to robić raz w roku.
Nie jest określone kiedy, ale generalnie robimy to zaraz po rozpoczęciu roku szkolnego, przede wszystkim pod kątem klas pierwszych, które do nas uczniowie nowi przybyli, żeby poznali organizację ewakuacji z budynku.
W przeciągu zaledwie dwóch minut i pięćdziesięciu pięciu sekund wszystkie osoby ze szkoły opuściły budynek.
Wiemy już, jak to ma wyglądać, wiemy, którędy mamy wychodzić, jak mamy iść, czy mamy, no wiemy, że mamy iść tak w grupie. No i wiemy mniej więcej, jak to ma wyglądać, więc nie boimy się już tak bardzo, bo wiemy, że wszystko jest zorganizowane na pewno dobrze, żeby nam się nic nie stało.
Próbne alarmy są niezbędne, by pracownicy szkoły i uczniowie wiedzieli, jak się zachować w przypadku prawdziwego zagrożenia. Kadra, pracownicy i uczniowie gimnazjum numer cztery mieli już okazję niestety sprawdzić nabyte umiejętności, gdy ewakuacja nie była planowana.
Było parę lat temu, uczeń wyrzucił do kosza znicz i to zapalony, nie zgasił. I trochę zapalił, więcej było dymu, ale zapalił się kosz i troszeczkę ściany. Ewakuacja przebiegła bardzo szybko, ale jeszcze przyjechała straż pożarna. Mimo że myśmy zgasili, to jeszcze sprawdzone było i, i, no i cały ten dym trzeba było jeszcze oczyścić szkołę.
Kolejny próbny alarm odbędzie się na wiosnę.
Ubiegłoroczny koncert młodej polskiej perkusistki Doroty Piotrowskiej pochodzącej z Lubina, a mieszkającej obecnie w Nowym Jorku, został okrzyknięty sensacją przez krytyków magazynu Jazz Forum. Dorota znana jest z nowoczesnych kompozycji z motywami zakorzenionymi w tradycyjnych rytmach. Jej zespół to żywa mieszanka muzyków łącząca neopop i wpływy muzyki latynoskiej z odniesieniem do tańca i literatury. W Lubinie z artystką zagra na trąbce Jeremy Pelt oraz kubański perkusista Ismael Vignal. W sekcji rytmicznej gwiazdy polskiej sceny jazzowej Michał Barański na kontrabasie i Dominik Wania na pianinie. Serdecznie zapraszamy do Centrum Kultury Muza drugiego października o godzinie dziewiętnastej.
Wywóz odpadów z rozbiórek, remontów i placów budowy, wynajem kontenerów, sprzątanie po imprezach plenerowych, odbiór odpadów medycznych i weterynaryjnych. Zostaw to profesjonalistom, posprzątają za ciebie. Miejskie Przedsiębiorstwo Oczyszczania w Lubinie, Rynek dwadzieścia osiem, telefon siedemdziesiąt sześć siedemset dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć czterdzieści. Szczegóły na m p o kropka lubin kropka p l.